Witajcie, wpadło kilka fajnych bitewek na rankedach, postanowiłem nagrać jedną z nich i przy okazji zrobić sobie pogadankę o rankedach i to jest ten rodzaj filmu, w którym liczy się to, co napiszecie w komentarzach. A dlaczego? Dlatego chcę zrobić pogadankę o tych rankedach i prosić was o odezwanie się w komentarzach, dlatego że chcę zrobić z tego materiał do, nazwijmy to, zbierania feedbacku, bo chcę napisać obszerny feedback na temat rankedów. Raczej domyślam się, jaki będzie z tego efekt, ale jak nic nie robisz, to nic z tego nie będzie, a jak może się uda napisać coś konkretnego, to może wezmą to pod uwagę, bo ja należę do tych osób, w której obecnej formie rankedy raczej się nie podobają, ale to zaraz sobie powiem co i jak. Chodzi o to, że jeżeli macie jakiś fajny pomysł, jak rankedy mogłyby działać, to dajcie znać w komentarzach. Uprzedzam tylko, że no, raczej wulgarnych wpisów nie będę brał pod uwagę i chodzi o dobre pomysły, a nie w stylu ograniczenie czegoś tam i tak dalej. Chodzi o sam pomysł, całą genezę, samą mechanikę rankedów. Jeżeli macie jakiś fajny pomysł, dajcie mi znać w komentarzu, ja w komentarzu, tak, uzbieram te najfajniejsze i jak będę wypełniał swój feedback na temat rankedów, na temat tego, co ja o nich myślę, to na pewno uwzględnię najlepsze pomysły i dam je wyżej, dlatego przemyślcie, nie musicie tego od razu już rozpisywać, tylko przemyślcie sobie, żeby to był naprawdę fajny pomysł, na który WG mogłoby zwrócić uwagę, ktoś tam wyżej, kto siedzi, mógłby o tym pomyśleć. No cóż, jeśli chodzi <laughs> o same moje rankedy, no to w miarę fajna bitwa, niestety ci, którzy widzieli screeny ostatnio na Facebooku, to wiedzą, jak się potoczy ta bitwa. To jest bitwa bodajże rozgrywana na piątkowym streamie. Rankedziki. Ja osobiście jakoś za rankedami nie przepadam, bo mi sama geneza tego, co tu się dzieje, mi się to po prostu nie podoba. Wiem, że bardzo dużo osób narzeka na to, że zostaje na pierwsza osoba w przegranych zostawia gwiazdkę, ona i nie traci, no nie? Nie zyskuje, ale nie traci, nie tak jak reszta. I to jest ogólnie tego WG nie chciało wprowadzać. To jest coś, co my gracze ubłagaliśmy i oni to wprowadzili w teorii dla nas. I to jest, a w tej chwili jest bardzo dużo oznak, bardzo dużo narzekania od graczy, że to jest głupi pomysł i według mnie to jest bardzo głupi pomysł. Dlaczego? Dlatego, że cała masa ludzi gra po prostu pod zachowanie gwiazdki, a nie po to, żeby wygrać. Na rankedzie gramy po to już bezpośrednio. Na randomach, no to wiadomo, możemy sobie coś testować, możemy sobie tak o, dla fanu po prostu wejść, postrzelać i na razie. Ale w samym rankedzie chodzi o to, żeby wygrać, żeby zdobyć tą gwiazdkę, żeby pójść o krok wyżej. No przynajmniej ja tak na to patrzę, a bardzo dużo osób i to w sumie tutaj na ósemkach to tego aż tak bardzo nie widać, Ale na dziesiątkach, przy dziesiątych tierach jest to naprawdę bardzo, bardzo często zauważalne zachowanie. Ja tutaj się trochę kręcę, jak wiecie co, w przeręblu, ale nie miałem pomysłu na rozegranie tej bitwy i dopiero teraz jakby to wchodzę w sam tor bitwy. Jestem w tej chwili bardzo bezużyteczny, bo myślałem, że może tutaj ten Władek będzie szedł i zastanawiałem się, czy ta Akizuki może się tutaj gdzieś nie będzie kręcić. I w sumie chciałem iść na drugą flankę, ale Akizuki jest tu gdzieś po środku, dlatego nie postanowiłem się odwrócić i jednak spuszować to A tutaj przy tych dwóch pancernikach. To tak w słowach wyjaśnienia. I mi osobiście, ja jestem zdania, że jeżeli nam jako przegranym, to nazwijmy, przegrany na pierwszym miejscu zostaje gwiazdka, to wygrany na ostatnim miejscu, po drugiej stronie, powinien ją tracić. Jakieś zachowanie gwiazdek musi być, no bo to też jest takie bardzo questionable, bo my się uchachamy w całej bitwie, namęczymy się i to ostro, a gościu, który był awkiem, wygrywa. I jest cała masa graczy, którzy tak przechodzą przez rankedę. Oni mają 1000-1500 bitew w sezonie rozegranych i ja w tej chwili wcale nie przesadzam. Są tacy, jest jeden legendarny gracz, którego niku nie będę tu może wymieniał, ale jest cała masa, którzy wchodzą do bitwy, robią YOLO, bo jeżeli jesteście na awku, no to tam wam nie policzę expa i tak dalej, ale robią YOLO, zginą, może coś tam wyświecą i tyle i na razie. Wiadomo, czasami może się zdarzyć, że sami popełnimy źle decyzję, wystawimy się przeciwnikowi, zginiemy od jakiejś dewasty czy coś, no ten, ale to jest przypadek jeden na x przypadków, a nie robimy cały czas. I naprawdę są gracze, którzy robią po 1000 bitew w sezonie rankedowym. Ja w tym sezonie rankedowym bitew zrobiłem chyba 12 jak na razie. Jestem, nie 12, chyba nawet mniej. Jak dobrze pamiętam, jestem na ósemce, bo parę razy gwiazdkę traciłem, gwiazdkę zyskiwałem, chyba 10 i 2 mam w tej chwili. Jak wiecie, ci bardziej spostrzegawczy, jakiś bardzo rankedowym graczem nie jestem, bo mi się to nie podoba. To zachowanie gwiazdki. Według mnie powinno być to całkowicie inaczej. Mam swój pomysł na to. Już nawet parę razy na streamie o tym rozmawiałem. Tutaj w zasadzie nie podzielę się z nim, bo chcę poznać wasze pomysły, jakie wy macie na to, jak mogłyby być rozwiązane rankedy, żeby większej, może nie tak, żebyśmy my byli zadowoleni, bo wydaje mi się, że w tym momencie sporo graczy mocno niedzielnych tak czy siak jest bardzo zadowolona z tego systemu, bo jest bardzo dużo szans na to, że tak czy siak przez te rankedy można przejść. Wiem, że jest sporo osób, które odpalają rankedy tylko dlatego, żeby przejść sobie ze 2-3 rangi, grają sobie na tych i w zasadzie nie mam zastrzeżenia do żadnej takiej osoby, nie? Żeby nie było, że od razu Druvik atakuje, nie, nie. Na tych niższych rangach naprawdę nie wymagam. To są niskie rangi, na których grają tam sobie wszyscy po trochu. Jest bardzo dużo graczy, którzy po prostu chcą właśnie sobie w takim sezonie rankedowym zagrać kilka bitew, zdobyć tam ze 400, z 600 stali, coś w ten desen i później odpuścić i później może znowu się uda przy kolejnym sezonie. No i tak sobie po troszku, po troszku ciułają tej stali. Do tych osób nie mam nic przeciwko. Problemem są właśnie te osoby, które robią YOLO, które są po prostu grają pod ilość, a nie jakość. Nawet jeżeli ta osoba nie pójdzie na YOLO, ale zostanie w tej bitwie, trochę popływa tymi, trochę poświeci, to już jest osoba, która się na rankedzie przydaje, a nie osoba, która pójdzie, zginie i pójdzie sobie do następnej bitwy. No cóż, może drużyna wyciągnie, może nie. Takiego zachowania nienawidzę i jak dla mnie powinno być takie zachowanie karane. Normalnie powinna być za to jakaś blokada, coś ten deseń. Dosłownie blokowanie dostępu do rankedów, bo coś takiego jest po prostu chamskie i samolubne, no nie oszukujmy się, no to jest samolubne myślenie, które według mnie powinno być karane i czegoś takiego nie, ale dziękujemy. Tutaj trochę fart, mała zmiana tematu znowu, bo Władek przestał się mną interesować, to mogłem pokazać, no przestał, a jednak się odwrócił, bo w ostatniej chwili myślałem, że będzie strzelał gdzieś tam dalej, ale w międzyczasie nasza lotnia z tyłu zginęła, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. W ogóle zobaczcie, że zostałem sobie dwóch na pięciu nas zostało, ten Kutuzow gdzieś tam na wyspie jest bezużyteczny w tym momencie. Ja mam 79 tysięcy i w międzyczasie fraga na Władku Maja dodatkowa zrobiła. Tutaj w zasadzie wkraczamy w ten ciekawszy moment bitwy. Ja już skończę sobie swoje narzekanie na rankedy. Czekam na wasze komentarze, dajcie znać naprawdę najciekawsze pomysły wezmę ze sobą i jak będę pisał feedback, to na pewno je tam umieszczę i co z tego wyjdzie, może się nawet ktoś ustosunkuje z ekipy wyżej do tego, co napiszę, to jak najbardziej wtedy dam wam znać, czy coś z tego wyszło, czy nie, ale jeżeli nie będziemy próbować, jeżeli nie będziemy podejmować jakichkolwiek działań, no to nic z tego nie będzie, jeżeli będziemy akceptować to, jak to wygląda w tej chwili, no nie? A jeżeli może się uda, kto nie próbuje, ten nie zyskuje. No, jak widzicie, bitwa no, jest przegrana w tym momencie. Raczej tak zwane zachowanie gwiazdki. Mam szansę, mam trzeciego fraga, 105 tysięcy zrobionych samolotów, 25 zestrzelonych. Samoloty ładnie nabijają nam uszkodzenia i ogólnie expo podstawowego naprawdę wpływają na niego konkretnie. Zostało czterech przeciwników. Moi, jak widzieliście, w międzyczasie trochę się popsuli, zniknęli i tyle i do widzenia. Zostało im jeszcze tam gdzieś Akizuki. Nawet nie wiem, w którym momencie nasz dedek zginął, gdzieś tam przepuszował te pancerniki. No nie, jak jesteśmy jednym dedekiem w bitwie, no to nie puszujemy. Duży kaliber wpadł, Talin do piachu, mamy 4 fragi, jest szansa na Krakena, pojawiła się lotnia, lotnia pod dodatkową. Tutaj chciałbym jeszcze dwa słowa, fajnie, że te replaye tak naprawili, że widać faktycznie większość się dzieje, gdy przytrzymamy swobodną kamerę, to też to działa tak jak trzeba. Lotnią się trzeba zająć, tam Kutuzow w końcu wypłynął za tej wyspy i w tym momencie zginął. Szkoda, że dopiero teraz, bo była szansa na na samotnego wojownika jeszcze na rankedach. Szkoda, że ta Alabama jest poza zasięgiem moich dział, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ona tam miała coś około 4-5 tysięcy HP, tam była szansa tą Alabamę skończyć, a tak zanim zdążę do niej dopłynąć, to ona się jeszcze może naprawić, ale tak czy siak zostałem na lotnie, DDK i pancernik. W tej chwili jest naprawdę bardzo mała szansa. Dzięki temu, że masa ma tą przeładowanie naprawki bardzo, ale to bardzo szybkie, to można szybko i tak, krakenik wpadł. Można szybko hapeki odbudować. Zostałem sam na dwóch. Uf, 166 tysięcy zrobione, niecały milion wytankowane. Jeszcze lotniarz lata, jeszcze próbuje mnie torpedować. Niestety chyba mu się to nawet uda, chociaż nie pamiętam dokładnie, jak to miało wyjść. Akizuki wzięło B, niestety na punkty przegrywamy, na okręty przegrywamy. No niestety torpedy mu weszły, musiałem R-kę zużyć przedostatnia naprawka, Alabama mnie coś tam jeszcze obija. Akizuki niestety tam się gdzieś na tym B zadymiło i będzie mnie w tym momencie już biło do samego końca. Jest to Alabama, która się naprawiła niestety. W tej chwili muszę tylko, jeżeli mam mieć szansę jakąkolwiek z Alabamą, to muszę dążyć do zwarcia. Jak widzicie, nie strzelam, bo czekam, aż zbliży się jeszcze bardziej. Pamiętajcie, że masa rozrzuca te pociski, a im bliżej jesteśmy, tym większe szanse, że pociski trafią, dlatego czekałem do ostatniego momentu z wystrzeleniem. I tu w sumie można by powiedzieć, że trochę popełniłem błąd, bo powinienem dalej odchodzić w prawo, bo po lewej jest to Akizuki i ono, jak wiecie, no dedek, torpedy i tak dalej. I gdybym szedł dalej w prawo, to możliwe, że nie zagrażałyby mi jego torpedy, a że idę w tą stronę, to te torpedy mogą być problemem. Z drugiej strony, jeżeli szedłbym w prawo, to musiałbym zahaczyć o C i musiałbym pokazać sporo więcej burty tej Alabamie. No tutaj niestety strzał jak to strzał. Ładnie tutaj adrenalina działa, dodatkowa z masy karabin maszynowy się odpalił, przy okazji miałem podpałkę, Alabama zużyła R-kę, no to jeszcze była szansa to ugrać, bo gdybym poszedł faktycznie tą w prawą stronę, to może by się udało, a w tym momencie pojawiły się torpedy z Akizuki. Pierwsze uda mi się wyminąć, niestety, jak wiadomo, dopałka do torped, więc niestety, ale jeszcze dostałem dwa pożary, Erki jeszcze nie ma, ta Alabama zostaje na dobicie i w tym momencie bitwa się kończy. Przejdźmy do podsumowania. No i niestety bitwa się dla mnie skończyła przegraną, 177 tysięcy zrobione, 32 samoloty, Kraken, ekspert od walki w zwarciu, duży kaliber, obrona przeciwlotnicza, fajnie, 361 trafień z dodatkowej, ale to, na co warto zwrócić uwagę, to exp bazowy. Zobaczcie, masa od nich ma 1757 bazowego expa, ja na przegranej mam 1626 i pode mną jest Akizuki, które ma 1230 i dalej to już jest coś, o czym raczej nie warto wspominać na I to jest coś, co mnie bardzo boli na rankedach i to jest coś, o czym, no nazwijmy to, będę próbował walczyć, ale coś z tego wyjdzie, to zobaczymy. Dlatego proszę Was, dajcie znać, bo jak wspomniałem, najciekawsze pomysły na pewno spróbuję wziąć ze sobą. Ja jakiś tam swój pomysł mam, zobaczymy, czy ktoś trafi w ten mój pomysł. Chociaż myślę, że ci, co oglądają mnie na streamach, to na pewno trafią. Nie będę przedłużał dalej. Tak, mała, fajna bitewka i moja pogadanka na temat rankedów. Do zobaczenia, do przeczytania w komentarzach. Hejo, trzymajcie się, pa.